Yo, siemanko, pogromca Klan Skóra powraca. I co, jeśli chcecie kupić jakieś zajebiste cheatki, takie jak mam ja, typu Susanoo, ja cokolwiek, zapraszam na slientmafia, link w opisie. Quitperm.
Odmutuj się na serwerze
Się wjeżdża,
Quitperman.
Discord, na tym pokoju.
dojebana łapa, duża klata,
Czekamy
Jedź, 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 jedź,
się jeszcze nie
na ciebie.
jedź, jedziemy dalej,
To pilne.
wpierdoliłem na teście.
jedziemy dalej.
Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia.
Krzychu ma Quitperm. Leży.
Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia.
Nie jedź tak szybko, żebym widział oponentów.
Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia.
Leży, leży. Nie widzę przodem.
dziewiętnaście lat, co niedziela u fryzjera, burdel mam z Jema heada, pisze Włodar heja.
Leży. Dawaj dalej, dawaj dalej.
Potem bierze zjeba, chciała poczuć światła lata,
Leży.
Dobra.
głupia sraka.
Zawróć się.
Crazy Włodar woli wielka klata. Ułożyłem w głowie wielki plan, wielki plan. To ledziaka se zamienię na X pięć.
O, podał.
Za mną zawsze stoi Max, na klatę biorę Max.
Leży.
Łapię kurewko się patrz, jaki Włodar robi
Leży.
Kurwa.
Leży.
wjazd, robi wjazd. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się jeszcze nie wpierdoliłem na teścia.
Chris.
Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za
Masz chwila. Masz chwilę.
Leży dwóch.
mojego teścia. Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, się
Jedź dalej, jedź dalej. Ta.
A, ma.
jeszcze nie wpierdoliłem na teścia.
Dobra, pas.
Się wjeżdża, się wjeżdża, zajarana mało lata, pisze opętana, że jej tata ma się za mojego teścia.
Kurwa, R D ma. Wyjebany.
Wielki ciężar, widać, kable, dużo białka, pyszne, smaczne, wjeżdża pancio, zawsze z maksem, co mu niepotrzebny kastet, bo jak ci wysunie na cytrynę, typie zaśniesz, buchnie ci na lampę, także lamusie zgaśniesz.
Odejdź kawałek. Leży dwóch. O, trzeci dostał pusto. Leży trzeci. Dobra.
Robię to z braciakiem, wy flety róbcie miejsca, mówią na mnie Włodara, tak kurwa się wjeżdża.
Leży. Leży B M K.
Się wjeżdża.
Leży. Leży.
My, my blisko, my blisko.
Się wjeżdża, się wjeżdża.
A, dobra, dobra.
My, ty. Bo tu podjechał.
Się wjeżdża.
Chuja widzę.
O ci wypierdala.
No nie wiem, przodem, przodem do niego.
Się wjeżdża, się wjeżdża.
Leży. Leży. Podał, podał. Do przodem, przodem do niego, wracamy się. Leży.
Kurwa.